Cześć, dzisiaj pokażę Wam kuchnię w kolorze, którego jeszcze Wam nie pokazywałam i sprzęt AGD, o którym marzą miliony osób na całym świecie. Dlaczego? Prawdopodobnie dlatego, że jest po prostu ładny, kolorowy i ma błyszczącą powierzchnię. Co to takiego? Zapraszam do całego odcinka. Jak się zapewne już wielu z Was domyśla, chodzi o markę SMEG. Na wstępie dodam, że ten odcinek nie jest sponsorowany, nie chcieli zapłacić, no ale okej, mam przynajmniej komfort i swobodę opowiedzenia o tych sprzętach według własnego uznania i doświadczenia. Natomiast nie mogę pominąć tej kwestii w tym pomieszczeniu kuchennym, ponieważ na pierwszy rzut oka mam wrażenie, że ta kuchnia dosłownie ocieka smegiem. Zostańcie do końca tego materiału, powiem kilka słów więcej na temat tej firmy, tej marki, jak również podpowiem, co zrobić, aby nie wydając pieniędzy stać się posiadaczem jednego z tych właśnie sprzętów. A teraz skoncentrujmy się na naszej kuchni. Wspomniany już przeze mnie kolor na wstępie, którego jeszcze Wam nie pokazywałam, to ten kolor na dolnych frontach. Jest to płyta MDF pokryta folią o nazwie koloru morskiego. Do tego mamy górne szafki białe, matowe i blat o nazwie Halifax bielony. Być może kojarzycie kuchnię dość podobną kolorystycznie, natomiast tam również były białe szafki u góry, na dole odcienie niebieskiego, natomiast to była płyta o nazwie Fjord. Tutaj w karcie zobaczycie film z realizacji kuchni, o której mówię dla porównania. Natomiast tutaj właśnie, jak wspomniałam, mamy kolor morski i biały i co warto dodać, to oba fronty mają inną ramkę tłoczoną. Zobaczcie, dolne fronty to taki szeroki frez, natomiast w górnych frontach jest ta ramka już zdecydowanie cieńsza i pamiętajcie, że można to ze sobą również zestawić i różnie konfigurować. Jeżeli chodzi o przemyślenie całego projektu od strony wizualnej, to chcę Wam zwrócić uwagę na półwysep i na tą część od strony widocznej. Zobaczcie, ten panel jest również jakby w komplecie frezowany i nadaje fajny bajer kuchni. No to są takie mankamenty, o których Wy na etapie projektowania możecie nie wiedzieć, nie zwrócić uwagi, natomiast jeżeli traficie na dobrego projektanta, to z pewnością Wam zaproponuje takie rozwiązanie, a nie gładki panel, bo taki tu również mógłby się pojawić w tym samym kolorze, no ale efekt już byłby zdecydowanie słabszy.
Cała kuchnia jest utrzymana, można powiedzieć, w takim stylu skandynawskim, klasyczne właśnie frezowane fronty, więc nie mogło zabraknąć również klasycznych, pięknych uchwytów. Tym razem mamy piękną, elegancką gałkę w odcieniach srebra, jak również pozostałe dodatki naszego sprzętu AGD, do którego jeszcze dzisiaj wrócę, marki SMEG. Natomiast jeżeli chodzi o same rozwiązania, to zobaczcie, dół szafek w tej kuchni jest zaprojektowany w kształcie takiej podkowy, w związku z tym po drodze znalazły się dwa narożniki i trzeba je jakoś zagospodarować. Jakie są systemy możliwe do wykorzystania do takich szafek narożnych, już nieraz pokazywałam. Natomiast zaproszę Was do powtórzenia tej wiedzy i zobaczenia, jakie materiały możemy użyć, jakie wyposażenie. W tej szafce mamy kosz 3/4 koła, tak się nazywa, natomiast zwróćcie uwagę, ma on pełne dno. Bardzo fajna opcja, jeżeli mamy jakieś drobne przedmioty, mamy gwarancję, że one nie przelecą nam przez drobne szczelinki. Natomiast z reguły w tych szafkach przetrzymuje się po prostu miski, garnki, patelnie, także nic temu nie grozi. Ten inny model również pokazywałam już na poprzednich materiałach z wersją drucikową, a tutaj bardzo nowoczesne, fajne rozwiązanie, szafka z systemem Revo. Zobaczcie, jaki fajny bajer, bardzo wygodne rozwiązanie, takie koło obrotowe, które kręci się wewnątrz szafki wraz ze swoim frontem. Jeden bądź drugi, a może jeszcze inny system. Wszystko do przemyślenia i przeanalizowania w zależności od tego, co będziemy tam przetrzymywać i jaki mamy budżet na daną kuchnię i na dane wyposażenie. Mamy tutaj jeszcze rozwiązania w postaci szafek z szufladami wewnętrznymi. Zobaczcie, dwie szafki z wąskim podłużnym frontem, natomiast tutaj cały front wyjeżdża nam do przodu. Mamy jedną głęboką szufladę, a w środku ukryte, zobaczcie, jakie sympatyczne, drobne szufladki na przechowywanie na przykład folii spożywczej, woreczków śniadaniowych i mnóstwa innych bibelotów, które w każdej kuchni się znajdują. Natomiast ta szafka bardzo podobna układem i swoją szerokością, natomiast tu już macie, zobaczcie, klasyczny podział szuflad zewnętrznych, wkład na sztućce, druga mniejsza szuflada i co fajne, ta najniższa jest z najwyższym frontem, czyli mamy tutaj możliwość przetrzymywania również wysokich sprzętów, robotów kuchennych i innych akcesoriów, które trzymamy w kuchniach. Do tego gorąco Was zachęcam, aby w kuchni, w której możecie pozwolić sobie na kilka szafek z szufladami, nie decydować się na identyczny układ, wszędzie na przykład trzy klasyczne szuflady, tylko pobawić się tym, możemy wziąć trzy szuflady, dwie, cztery i tak dalej. Dzięki temu będziemy mieli różną przestrzeń do przechowywania różnych przedmiotów. Potem się rozpakowywujemy w kuchni i okazuje się, że Na przykład chcielibyśmy trzymać tak już po nowoczesnemu szklanki, kubeczki w szufladach, a mamy głębokie i mamy wrażenie, że tracimy tutaj na to miejsce. W związku z tym trafiają one do szafek wiszących tak bardzo klasycznie. Zobaczcie jeszcze rozwiązanie z witrynami szklanymi. Też już kilka razy pokazywałam. Tu front frezowany dodatkowo ze szprosami, ale co warto dodać i o czym pamiętać, to aby półki, które znajdują się wewnątrz szafki, wypadały, zobaczcie, bezpośrednio na linii naszego szprosa. Jeżeli ona byłaby wyżej i wypadała w środku tej szafki, myślę, mało estetycznie i nieelegancko by to wyglądało, także to też jest detal, na który warto zwrócić uwagę. Natomiast w tych szafkach już owierty na półki szklane są przygotowane w odpowiednich miejscach. Dla pełnego dokończenia kuchni naszego projektu nie zapominajmy o przestrzeni na ścianie. W tym przypadku padło na wybór kafli, również pasujących do całego klimatu tej kuchni, także fajne rozwiązanie. A skoro mowa już o ścianie, to też przypomnę Wam gniazdka. Fajnie, jak przemyślimy sprawę i również dobierzemy bardzo oryginalne oprawki i w kolorze naszej ściany, aby troszeczkę one zginęły. No dobrze, to tyle w kwestii samego projektu kuchni i mebli, natomiast obiecanych słów kilka na temat marki SMEG. Co to takiego, skąd się wzięła ta marka? Włoska marka zaczęła swoją działalność w 1948 roku, a już po 2 latach wypuściła produkcję pierwszych kuchenek gazowych z funkcją automatycznego zapalania gazu. Dalej były piekarniki z funkcją timera i tak ta firma ewoluowała i dodawała do swojej oferty co rusz nowe wyposażenie i sprzęty AGD. Aktualnie jest w posiadaniu pełnej oferty małego i dużego AGD. Natomiast w latach 70. marka mogła już sobie pozwolić na współpracę z najlepszymi na świecie projektantami i architektami od designu, którzy tworzyli te cacka. No to przyjrzyjmy się tym sprzętom, czy są też warte swojej ceny. Jestem ciekawa Waszych opinii. Dajcie znać w komentarzu, czy mieliście już okazję korzystać z tych sprzętów, czy one się Wam podobają, a ja pokażę Wam szybko, co tutaj mamy. Nazwa SMEG to nic innego jak akronim 4 włoskich słów. W tłumaczeniu na nasze to zakłady metalurgiczne w Guastalla i obok tej miejscowości włoskiej znajduje się również główna siedziba tej marki. SMEG czerpie swoje wzornictwo ze stylu retro, kolorystyka, która jest dostępna, bardzo obszerna, natomiast utrzymana w kolorystyce pastelowej.
I tutaj mamy klasyczny model pięknej lodówki. Mówię pięknej, ponieważ próbuję się też podpisać pod prestiżową nagrodę Good Design Award, którą SMEG otrzymał właśnie za podobny model lodówki, jak i wiele innych nagród. Zobaczcie, lodówka jak lodówka, górna część zamrażarka oczywiście i na dole nasza chłodziarka. Natomiast cały myk chyba tkwi w tych szczegółach, czyli opływowe obłe kształty, super kolorystyka, błyszcząca powierzchnia, więc przykuwa to uwagę. I umówmy się, z najprostszej kuchni, wstawiając takie detale i akcenty pięknego sprzętu AGD możemy całość podkręcić. Pokażę Wam tutaj kilka zdjęć kuchni, która, jeśli dobrze pamiętam, kosztowała 7000 zł, jeżeli chodzi o meble. Natomiast zobaczcie, tam są same sprzęty Smega w kolorze tym razem błękitu, więc cała kuchnia robi wielkie wrażenie na start, a meble okazały się być dużo tańsze od całego sprzętu AGD. Ok, mamy lodówkę. Zobaczcie, co jeszcze ta marka ma w swoim asortymencie. Tutaj klasyczny ekspres przelewowy do kawy. W ofercie są nawet baterie zlewowe, więc kolejny akcent Smega. Dalej mamy opiekacz czy toster, jak zwał, tak zwał. I sprzęt nasz do gotowania. Zobaczcie, w klimacie znowu do całego projektu mamy płytę gazową Smega, jak również piekarnik. Zachęcam, wejdźcie na stronę Smega, jeśli nie znacie tego producenta, tej marki i zobaczcie, co tam są za piękne rzeczy. SMEG wypuścił również pralkę, która wygląda jak wolno stojący mebel. Zachęcam do odszukania tego modelu, robi robotę. Cały bęben jest schowany za pełnym frontem, także na pierwszy rzut oka w ogóle nie wiadomo, co to jest, a wygląda świetnie. Jeśli chodzi o mnie, no całe doświadczenie moje polega jedynie na korzystaniu z ekspresu do kawy i takiego tostera, więc proste sprzęty, póki co nie mogę narzekać, wszystko się sprawdza, pięknie wygląda i owszem, natomiast no, ta cena niejednego potrafi zwalić z nóg, natomiast myślę, że no, zasługują na kilka słów uwagi, ponieważ faktycznie jako pierwsi wymyślili tak wspaniałe i oryginalne kształty, kolory i ta błyszcząca powierzchnia, także jeżeli lubimy coś oryginalnego, to jak najbardziej można w tą stronę pójść. No dobra, obiecałam jeszcze, że podpowiem, co zrobić, aby stać się posiadaczem jednego ze sprzętów. Otóż na fanpage'u IZI Kuchnie znajdziecie post reklamowy, w którym jest do wygrania robot planetarny marki SMEG, bodajże w kolorze różowym, także zachęcam do komentowania, ponieważ to jest jeden z warunków, aby wygrać i można stać się posiadaczem. No i liczę na Waszą szczerą, rzetelną opinię. Jak już uda Wam się wygrać, dajcie znać, jak sprzęt się sprawuje i czy faktycznie jest warty całego zachodu.
Do zobaczenia już za tydzień. Przygotuję dla Was kolejną inspirację, kolejny projekt. Zaglądajcie tutaj, jeżeli materiał Wam się podobał, to poproszę o kciuka, o suba. Zawsze możecie z niego zrezygnować, natomiast jeżeli poszukujecie kuchni i inspiracji na swój projekt, to warto oglądać co tydzień nowy materiał. Do zobaczenia.